Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego warto inwestować w branżę energetyczną, a głównie w odnawialne źródła energii? Jeżeli nie, to w tym kanale opowiem Ci o trzech powodach, dlaczego właśnie warto zainwestować w branżę energetyczną. Nazywam się Piotr i moje doświadczenie w tej branży wynosi już dziesięć lat, więc wszystko to, co Wam przekażę, jest poparte własnym doświadczeniem. Pierwszym powodem, dlaczego warto jest, abyś zainwestował w branżę energetyczną, a głównie w odnawialne źródła energii, jest, jest aspekt um, oczywiście ekologii. Pamiętaj, że dzisiaj w Polsce większość energii jest wytwarzanej z węgla, e, aż ponad siedemdziesiąt procent, co powoduje, że to bardzo mocno wpływa na nasze zdrowie, na środowisko. A jednak chyba wszyscy musimy myśleć o tym, jak ma wyglądać nasz świat dla naszych najbliższych pokoleń. Więc chciałbym, abyś wiedział, że ten cel pierwszy, o którym Ci powiedziałem, nie finansowy, a społeczny, on jest dosyć istotny, ponieważ w kolejnych powodach dowiesz się, dlaczego on się bardzo mocno przekłada właśnie na, na rozwój Twojej inwestycji. Drugim powodem, dlaczego chcę, abyś zrozumiał, dlaczego warto inwestować w odnawialne źródła energii, jest fakt taki, że produkcja energii elektrycznej ze słońca, z wiatru czy z wody daje nieograniczone możliwości wytworzenia tego produktu, co znacząco przekłada się na to, abyś mógł z tej inwestycji czerpać praktycznie nieograniczone przychody. Pamiętaj, że dzisiaj mm, inwestując środki w daną inwestycję, ona zawsze musi się przełożyć na efekt wytworzenia i sprzedaży. Dzisiaj można powiedzieć, że w branży energetycznej masz tak naprawdę już na samym początku, inwestując w odnawialne źródła energii, na przykład farmy fotowoltaiczne czy farmy wiatrowe, już to zapewnione. Dlatego chcę, abyś w kolejnych nagraniach śledził razem z nami, jak wygląda produkcja energii elektrycznej z paneli fotowoltaicznych czy z farm wiatrowych. Zanim przejdziemy do trzeciego powodu, została bardzo ważna rzecz jeszcze do zrobienia przez Ciebie. Proszę, zasubskrybuj na dole przycisk, abyś mógł dostawać na bieżąco od nas powiadomienia, jak inwestować i rozwijać się w branży energetycznej. Trzecim powodem, dlaczego warto inwestować w branżę energetyczną i w odnawialne źródła energii, to fakt taki, że ten produkt właśnie jest produktem pierwszej potrzeby. Na dowód tego jest fakt taki, że dzisiaj oglądając te nagranie korzystasz z tego produktu. Oczywiście zadaj sobie pytanie, do kogo płacisz za ten produkt. Płacisz albo do firmy państwowej, albo do prywatnego przedsiębiorcy, na przykład takiego jak ja, bo jestem właścicielem firmy energetycznej, albo być może jesteś prokonsumentem i sam wytwarzasz tą energię elektryczną z paneli i tak naprawdę nie potrzebujesz płacić do nikogo za ten prąd.
Więc chciałbym, abyś wiedział, że dzisiaj energia elektryczna jest produktem bardzo ważnym i tak naprawdę potrzebnym dla każdego. Chcę, żebyś wiedział, że dzisiaj razem z nami możesz zarabiać na branży energetycznej. Dlatego serdecznie Cię zapraszam do naszego projektu i śledź razem z nami rozwój tej branży. Właśnie poznałeś trzy powody, dlaczego warto inwestować w odnawialne źródła energii. Jeżeli Cię to interesuje i chcesz zarabiać razem z nami oraz rozwijać naszą planetę w dobrym kierunku, wejdź w link poniżej, aby dowiedzieć się o informacjach i szczegółach. Ostatnio miałem przyjemność odpowiedzieć na kilka zagadnień ekonomicznych w branży energetycznej. Jeżeli to Cię interesuje, wejdź w link obok, aby poznać szczegóły. Zapraszam Cię do kontaktu i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.